Czytelnictwa w Polsce to są kobiety. Potem jest tak, że kobiety mają jeszcze jakieś punkty aspiracyjne, tak? Obojętnie, czy w wersji jakiejś tam feministycznej, intelektualnej, czy w wersji takich seriali jak, nie wiem, Magda M. była na przykład, gdzie są pokazane wzory, że do tego się dąży, prawda? Kobiety oglądają taki serial i mówią, tak, chcę być, nie wiem, prawniczką, czy jakimś profesjonalistą, etc., etc. I teraz tak, kobiety przejmują coraz więcej ról męskich i faceci zostają, co mają robić? Znaczy, żeby było jasne, ja nie mam z tym problemu, tak? Znaczy, po pierwsze się wychowywałem dawniej, mam jakoś, wiem mniej więcej, czego chcę w życiu, etc. Natomiast ja tak na przykład staram się wejść emocjonalnie, intelektualnie w skórę na przykład dzisiejszych 20-letnich mężczyzn. No to mówiąc kolokwialnie, kobiety się rozpychają coraz bardziej i ci faceci nie bardzo wiedzą, co mają ze sobą zrobić.
Marcin, oni malują paznokcie.
Nie, no to jest...
No jak nie, sam widziałem na czarno paznokcie malują, słowo.
No ja też widziałem, ale nie, to pod tym względem to jest jednak konserwa trochę. Znaczy, facet to jest facet, ma tam zadbać, prawda, o rodzinę, ma zarobić, ma być opoką, etc. Ale nie, no to widać, znaczy to jest żadne odkrycie to, co ja mówię, bo to i wychodzi w badaniach, i w obserwacji, jak się czyta teksty. Potem ja też widziałem, jak pracy, jak sobie obserwuję, że dookoła jest coraz więcej pewnych siebie, wiedzących, czego chcą kobiety i coraz więcej rozmemłanych facetów, którzy sami nie wiedzą, czego chcą.
Znaczy do 40 walczy, po 40 umiera. Przez następne lata.
W tej takiej globalnej puli. To też mi wspomnę Playboya, ale wyłącznie w dziwnym kontekście. Mianowicie jak robiliśmy badania fokusowe w Playboyu, to rozmawiając z ludźmi z pracowni, którzy je robili badania, to on mówi, że między polskimi kobietami a polskimi mężczyznami jest po prostu coraz większy rozjazd, w tym sensie na korzyść kobiet, jeśli chodzi o ambicje, zainteresowania, chęć rozwoju, samorozwoju, etc. Także
No i teraz wyobraź sobie sytuację, w której ta kobieta, która tak walczy i tak się chce rozwijać, wraca do domu i tam jest facet, który siedzi w fotelu, pije piwo i ogląda Top Gear. Przy szacunku to Top Gear.
Top Gear jest fajny akurat.
Piwo też jest fajne.
No i mamy problem. To widać, to zwłaszcza jest problem. Znaczy, to często się kończy tak, że pani wychodzi z domu i tyle.
To teraz pogadajmy o Playboyu. Wiem, że tutaj są na sali ludzie.
O nie. Trzeba?
Musimy. No nie darowaliby. Tu panowie, żaden z nich. 10, nie, 9 lat byłeś w sumie naczelnym Playboya.
Oczywiście to te stereotypy, które mówią o tym, że to jest przede wszystkim gazeta, w której są panie roznegliżowane, no jest to niestety pewien stereotyp, bo tam są po prostu świetne teksty. I to przede wszystkim. Natomiast chciałem cię zapytać, czy sam negocjowałeś wszystkie rozmowy z tymi przeuroczymi paniami?
Nie, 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 tylko z trudnymi, znaczy nie, z tymi znanymi, to na którymś momencie, na którymś etapie tak.
No to szkoda w sumie. To ty dzwoniłeś i mówiłeś?
Zależy. Jak znałem, to dzwoniłem, a jak nie znałem, to spychałem to na panią producentkę Kasię. I pani producentka Kasia wtedy się umawiała na kawę i jak mówiła, że jest podatny grunt, to wtedy wkraczałem.
A do kogo nie miałeś śmiałości zadzwonić? Ale tak z ręką na sercu.
Do Jolanty Kwaśniewskiej. <laughs> A to jest swoją drogą jest anegdota, jak byłem, to jeszcze, jak jeszcze Wojewódzki był w Polsacie i jeszcze byłem naczelnym Playboya, a wtedy pyta się mnie w programie, kogo czytelnicy Playboya chcą najbardziej zobaczyć. Ja niewiele myśląc powiedziałem Jolantę Kwaśniewską i Magdę Mołek. I wtedy się za późno ugryzłem w język, co pomyślałem, no, że to trochę nie wypada jednak mówić w telewizji o pierwszej damie w kontekście rozbieranej sesji do Playboya. Minęły lata, spotykam Olę Kwaśniewską i tak mówię o tej historii. A on mówi, człowieku, myśmy to z mamą oglądali, jak to powiedziałeś, to mama ho, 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 ho. Także
A najdotkliwsza porażka. No nie udało się, mimo prób podejść.
Magda Mołek, 9 lat ją prosiłem. 9 lat, a potem zadzwoniła do mnie raz, czy poprowadzę z nią Dzień Dobry TVN i od razu się zgodziłem. Tak to właśnie jest między chłopami i kobietami.
Ale jak już się spotkaliście, nie miała ci za złe? Tego pierwszego telefonu?
Magda? Nie, to było zawsze, nawet kiedyś się spotkaliśmy na jakimś bankiecie parę lat temu. Ja mówię, Marcin, co z tobą? Już parę miesięcy nie dzwoniłeś w sprawie sesji do Playboya. Ja mówię, a co, zgadza się? Nie. Tak.
No jak to się odbywa technicznie? Nie pytam o sesję, ale pytam o ten wybór zdjęć. Rozkładaliście zdjęcia na stole i mówiliście to, to i to, bo są fajne, a tamte takie same.
No to jest, znaczy już w zasadzie w sumie, no tak, prawie od początku większość zdjęć i tak była robiona na cyfrze, w związku z czym masz podgląd na monitorze w trakcie sesji, więc tam od razu mniej więcej wiadomo co i jak. Potem jest, ale tak, było rozkładanie.
Potem jest obróbka chyba, nie? Tych zdjęć intensywna.
No jest obróbka. Znaczy ja to akurat bym najchętniej nie obrabiał, no ale była tak obróbka i była jeszcze autoryzacja, kiedy przychodziły właśnie gwiazdy autoryzować zdjęcia. To były dosyć zabawne czasami negocjacje.
A ile sesji takich było, że poszły do szuflady?
Co?
Ile sesji poszło do szuflady?
Z takich znanych Na palcach jednej ręki, może jedna, może dwa razy. Raz coś fotograf po prostu zepsuł robotę, a raz jakiejś gwieździe się odwidziało, bo się okazało, że zrobiła sobie sesję w ramach kłótni z mężem, a po sesji się pogodziła. Ale szczerze mówiąc, największe perypetie to ja przeżywałem nie z powodu takich sesji, tylko mogę powiedzieć jedną anegdotę. Mianowicie robiliśmy wywiad z pewną bardzo znaną polską aktorką. Nazwiska nie wymienię.
Imię powiedz.
Nie. No i gwiazda sobie zażyczyła najpierw, że do wywiadu ma jej zrobić sesję zdjęciową, znaczy ubraną, ale sesję zdjęciową wzięty i drogi fotograf. Okej. Zrobiliśmy tą sesję, która już kosztowała naprawdę dużo pieniędzy. No, wywiad. Gwiazda umówiła się w restauracji, się nazywa Amber Room. To jest jedna z najdroższych restauracji w Warszawie, przy Polskiej Radzie Biznesu w Alejach Ujazdowskich. Więc moi wywiadowcy, Arek Bartosiak i Łukasz Klinke, zadzwonili do mnie i mówią: stary, czy nam rozliczysz fakturę? No bo wiadomo, że oni muszą zapłacić. Ja mówię, no dobra, trudno, weźcie się tam, nie opychajcie kawiorem. Dobrze. Po chwili telefon, stary zamówiła szampana za 1600, co mamy robić? Ja mówię, Jezus Maria, no dobra, bierzcie, zróbcie ten cholerny wywiad, weźcie tą fakturę, jakoś to załatwię z prezesami wydawnictwa, choć wiedziałem, że już będzie pod górę. Co się okazało? Więc gwiazda zamówiła kolejnego szampana, więc walnęła dwa szampaniki za 3000 złotych, po czym przyszła do niej koleżanka na ten niby wywiad. A, i powiedziała, że jak pije szampana, to nie może, że najpierw musi napić szampana, a potem będzie udzieli wywiadu, a jak obaliła te szampany, to powiedziała, że ma migrenę i że musi iść do domku. Więc ja już wtedy miałem taką żyłę. No ale cóż, umoczyłem pieniądze w sesję zdjęciową. Teraz jeszcze faktura na prawie 4000 do rozliczenia i no to mówię, nie no zróbcie ten wywiad, zróbcie. Więc jakimś cudem, tylko powiedziałem, błagam, nie w Amber Roomie, weźcie, powiedzcie, nie wiem, alarm przeciwpożarowy, cokolwiek, dobrze. Następne spotkanie, gdzie gwiazda udzieliła wywiadu i nawet nie zamówiła niczego powyżej 1000 złotych. I no okej, czekam na autoryzację. Gwiazda do mnie dzwoni, mówi, panie Marcinie, to jest jakaś dziwna sprawa, miałam dostać wywiad 3 dni temu do autoryzacji, nie dostałam. No więc ja się strasznie głupio poczułem. Szanowna pani, strasznie przepraszam, to jest absolutnie niedopuszczalne, zaraz wyjaśnię sprawę, ochrzanię kogo trzeba. Dzwonię do niej, mówię, kurde, co jest grane? A o co chodzi? Wysłaliśmy jej to, jej agencji chyba z 5 dni temu. Ja mówię, panowie, weźcie, sprawdźcie. Po chwili dzwoni do mnie agentka, mówi, panie Marcinie, przepraszam, tak, nasza gwiazda dostała wywiad, chyba zapomniała, może znowu walnęła szampany za 1600, nie wiem.
Jest wywiad, bardzo przepraszam za zaistniałą sytuację i wyjaśniamy, odzwaniamy z autoryzacją. I prawdopodobnie gwieździe uzmysłowiono, że miała ten wywiad, a robiła mi aferę z powodu dziennikarzy, to się obraziła na nas, w związku z czym zadzwoniła do mnie, że no tak, ona dostała ten wywiad do autoryzacji, ale to jest, no, ten wywiad jest naprawdę żenujący. No. Czy mnie nie stać na lepszych dziennikarzy? No panie Marcinie, pan jest taki inteligentny, pan taki zatrudnia. No kto to jest w ogóle? No po prostu ten wywiad to naprawdę to jest, no to nie wiem, to do faktu już chyba robią lepszy. No, ja po prostu myślałem, że zaraz pojadę i ja nie wiem, uduszę kobietę. Dobra. Po czym dzwonią do mnie wywiadowcy i mówią, ty słuchaj, dzwoniła do nas Gwiazdunia i właśnie mówi, no, że my jesteśmy cudowni, ale ten Playboy pod twoim kierownictwem jest żenujący i że ona nie wie, czy może... Ja sobie myślę, o nie, dosyć to dosyć. Więc, ale no nie powiem w jakim stanie, po prostu zadzwoniłem do gwiazdy i powiedziałem, szanowna pani, może my faktycznie to źle zrobiliśmy, dajmy sobie spokój, po co sobie psuć nerwy. Tyle. Wiedziałem, że będę musiał się tłumaczyć u prezesów z kosztów, które przekroczyły 10 tysięcy łącznie z tą sesją zdjęciową, które będę musiał jakoś odrobić, bo to ja odpowiadam za budżet, co oznaczało, że przez następne pół roku będę musiał ciąć po wycenach. I tyle. Nie minęło... A nie, ona już wtedy zaczyna, ale nie, panie Marcinie, przecież to jest jakieś drobne nieporozumienie, wszystko w porządku, wywiad się... Ja mówię, nie, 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 nie ma co się denerwować, dziękuję. Nie minęło pół godziny, dzwoni pewna pani redaktor z pewnego pisma dla kobiet. Panie redaktorze, tu doszło zdaje się do jakiegoś takiego śmiesznego nieporozumienia, nieprawdaż? Bo to właśnie moja serdeczna przyjaciółka, gwiazda, właśnie mówiła, że taki cudowny wywiad zrobili pana dziennikarze do pisma i pan ma z nim jakiś...
Naciski.
Nie, po prostu przez tydzień wydzwaniały do mnie wszystkie możliwe redaktorki ze wszystkich pism kolorowych, żeby, bo nagle gwieździe się zachciało, bo się okazało, że tam produkcja filmu, którego była premiera, naciskała, że dlaczego nie będzie wywiadu w Playboy. A ja wtedy sobie powiedziałem, że choćby mnie mieli wywalić z roboty za te przewalone, choćbym miał płacić to z własnej kieszeni, to po moim trupie nie puszczę tego wywiadu. I zablokuję te zdjęcia, żeby się nie mogły ukazać w żadnym innym piśmie. No. W związku i tego typu historie. Także sesje zdjęciowe rozbierane to było ambrozja w porównaniu z takimi...
Sytuacjami.
Zdarzało się to rzadko, ale jak już to już. No.
Pytania. Czekamy. Proszę bardzo. Da pan radę bez mikrofonu, czy podejdziemy?
Myślę, że jakoś
O,
O, na pewno.
tam.
dorośli głos.
A mianowicie, tak sprowokował pan mnie tutaj tą audycją w Polsacie, a przecież wiadomo, z przyjemnością przynajmniej większość z nas ogląda śniadanie. I bardzo często zastanawiam się nad tym, bo mówię, w jaki sposób Dobiera pan swoich tych uczestników. Ja nie ukrywam, że na przykład uwielbiam Krzysztofa, który był w ostatnią sobotę, Materne, tak.
Materne?
I po prostu zawsze go, jak go poznałem wiele, wiele, wiele lat temu, to go zupełnie inaczej poznawałem, jak go w tej chwili. Na przykład dla mnie jest to człowiek niesamowity i znakomicie taki wyważony w ocenach, które są takie często bardzo takie trudne. No i drugą taką osobą to jest na pewno nasz redaktor ksiądz, który jest, czy nasz znakomity reżyser od pokera
Janusz Zaorski.
Janusz Zaorski. No i jeszcze jest kilka, ja już nie mówię, bo wszyscy kochamy Marysię, przecież ja, jeszcze kilka osób. Ale nieraz mam takie wrażenie, że albo pan nas prowokuje, albo przynajmniej i niektóre te spotkania są dla mnie takie nie bardzo denerwujące i mówię, cholera, co on tam wymyśla, kurczę, i nie wiem, no Holender chyba rzuca, ale mówię, jeszcze nieraz zdarzy się tak, że i w nocy jeszcze raz obejrzę, żeby chociaż może mówię, coś tam To było
Czyli działa prowokacja.
Działa.
takie prowokacje. A druga sprawa, jest pan kibicem Legii, ja też. Z tym, że ja chyba jestem trochę dłużej, a może nie. Ja pierwszy raz na Legii byłem w 71 roku, a pan?
O nie, 20 lat później.
No więc właśnie. To był taki mecz klubowy też w ramach Pucharu z Galatasaray, to jeszcze w starej Legii, jeszcze starszej jak niż ten. I teraz do czego zmierzam? Nigdy nie byłem jakimś, ale dla mnie to była zawsze drużyna z charakterem. I w tej chwili coś się dzieje, ale nie od strony zawodników, tylko po prostu kiedy...
Poprosimy o pytanie, mimo wszystko o pytanie.
I pytanie jest takie, jaka jest pana ocena, powiedzmy, tego, co się dzieje na boisku, nie na boisku, tylko na trybunach? Bo w takich warunkach się ogląda w tej chwili mecz, to jest dla mnie coś cudownego, ale zachowanie się nieraz tych kibiców, no po prostu mnie... Jaki jest pana tutaj?
No zacznę od końca. Ja w zasadzie mam znaczy nie tyle wrażenie, co wiem, że akurat nie jestem tej najmilej widzianą osobą na Legii, bo napisałem tam jeden czy drugi felieton o kibolach i nawet było zabawnie, bo byłem zaproszony na jakieś tam spotkania na Legię i nagle pojawiły się telefony, że w ostatniej chwili, że zmarł tata kolegi, spotkanie odwołane. Nie wiem, od kiedy są pogrzeby o 19 wieczorem w Warszawie, ale... Znaczy tak, ja mam dosyć, szczerze mówiąc. Znaczy mam dosyć w sensie tego, co się dzieje na... Żeby było jasne, to nie dotyczy tylko Legii, bo przykłady tego, co się dzieje choćby w Poznaniu. Natomiast Jest tak, że ja mam wrażenie, że... Znaczy, w momencie, kiedy się dowiedziałem, że prezes Legii zabiera samolotem klubowym niejakiego starucha na mecz w Bukareszcie, to ja stwierdziłem basta. Znaczy, jeżeli prezes tatuuje gangstera na ręce, czyli mimo że filmowego Don Corleone, to jednak gangstera. Uwielbiam Ojca Chrzestnego, żeby nie było, no ale nie oszalałem, żeby sobie gangstera tatuować na ręce. Jeżeli drugiego gangstera zabiera samolotem drużyny oficjalnym, to coś jest nie tak, no. Więc problem jest taki, no, że to jest, nie wiem, może kilkuset, może kilka tysięcy gości, którzy de facto szantażują większość. No. Jak rozwiązać ten problem, ja szczerze mówiąc też nie wiem. Nie wiem. Bo władze na przykład Legii próbowały już różnych podejść, na miękko, na twardo i nic nie skutkuje. Natomiast to, co robi obecne kierownictwo Legii, to dla mnie jest niepojęte. To znaczy hołubienie gościa, który po śmierci Jana Wejcherta intonował okrzyki na stadionie jeszcze jeden pod adresem Mariusza Waltera. I co, i prezes Leśnodorski tego kogoś hołubi, a gdyby Newsweek nie ujawnił, to byłby jeszcze numer, że Staruch by do ślubu pojechał samochodem Leśnodorskiego. Dla mnie to jest granda po prostu. Także, a po tym, co napisałem w felietonach, to też z powodu własnego zdrowia chyba powinienem omijać stadion na Legii na jakiś czas. Natomiast
Program.
tak?
Dobór gości, jeżeli...
Dobór gości. Znaczy, doborem gości jest takie, to mój subiektywny, autorski dobór gości. Ja wiem, że niektórzy goście wkurzają, ale to jest tak, że jedni wkurzają jednych, drudzy wkurzają drugich. I dobrze, są emocje. Ja pamiętam taką historię, jest taki zabawny film, się nazywa Części Intymne, o amerykańskim radiowcu Howardzie Sternie. I tenże Howard Stern jest no, taki skandalista w Polsce, nie wiem, jakby skrzyżować Wojewódzkiego z Cejrowskim, to może by wyszło coś takiego jak Stern. I ze Sternem i tam w tym filmie jest bardzo śmieszna rzecz, kiedy go władze, szefostwo stacji chce go wyrzucić z roboty, ale zlecili badania słuchalności. No i jest osoba odpowiedzialna za badania mówi, aprobuje go mniejszość słuchaczy, no to prezesi się uśmiechają, no i ta mniejszość słucha go tam codziennie po 20 minut. Więc ci już się cieszą, że mają argument, żeby go wyrzucić, że mniejszość go aprobuje. Mówi, większość go nienawidzi i ci, co go nienawidzą, słuchają go 3 razy dłużej. Więc tak może niedokładnie a propos, ale poważnie rzecz biorąc, Zapraszam tych, co chce. Też jest problem polegający na tym częściowo, że sobota to jest taki specyficzny sobotnie południe, to jest na przykład czas, kiedy są bardzo często próby w teatrach. W związku z czym na przykład aktorzy są zajęci. Po drugie, to weekendy to są koncerty. Więc na przykład Kazik Staszewski, którego bardzo lubię zapraszać, a który przychodzi do mnie dwa razy w roku najczęściej, bo w weekendy Kult zawsze gra koncerty po Polsce albo jako Kazik, a jak nie gra koncertów, to se Kazik leci do swojego domu pozazdrościć na Teneryfie, czy gdzie on tam ma i sobie siedzi kilka miesięcy. Więc... Ale generalnie ja się podpisuję pod wszystkimi. Nie kryję, że jest paru gości, którzy się pojawiają regularnie, za którymi ja osobiście na przykład może i nie przepadam, ale mi dobrze robią na dyskusję, więc...
Czekamy na pytania wobec tego. Powoli będziemy kończyć, ale jeszcze proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie. Jak wspomina pan czasy prowadzenia programu Agent? Co dało panu prowadzenie tego programu i czy ma pan dzisiaj kontakty z uczestnikami?
Więc tak. Od końca zaczynając. Z niektórymi tak. Znaczy, no wiadomo, no to było 30 osób, to tak naprawdę z paroma. Żeby było śmieszniej, to właśnie a propos dzisiaj po spotkaniu jadę do Kołobrzegu, do znajomych, których poznałem przez jednego z uczestników Agenta, czyli obecnego pana ministra od zdrowia. Także to świat jest mały, sobie będziemy wieczorem dzwonić do pana ministra z głupimi dowcipami. Więc było nawet w zeszłym roku uczestnicy pierwszej edycji Agenta zrobili takie nieformalne spotkanie w Warszawie, pod Warszawą. Znaczy,
Była Liwia Kwiecień?
była. Co, kochał się pan w niej?
No, zapadła mi w pamięć, tak.
<laughs>
Zapadła mi w pamięć.
Była. Była. Także, ale to mówię, no to jest tak naprawdę z kilkoma osobami czasem się widuję. Szczerze mówiąc, najczęściej to z Arłukowiczem, ale to wynika z tego, że po prostu myśmy się zakumplowali wtedy w trakcie programu, jeszcze długo zanim został politykiem, to się po prostu dobrze nam się razem bawiło. No. Niestety wdał się w politykę, więc nie możemy się już tak bawić jak on dziś. A co dało? Zresztą to była moja de facto pierwsza przygoda z telewizją, no więc no, gigantyczne doświadczenie. Po pierwsze zobaczyłem od kulis, jak się robi coś takiego. To była wielka produkcja telewizyjna. W związku z czym To też były konsekwencje nieprzewidziane, to znaczy gdybym nie prowadził agenta, to bym nie dostał propozycji zostania naczelnym Playboya. Być może późniejsze inne telewizyjne, no na pewno inne telewizyjne historie też wynikają z tego agenta, więc w sumie to zmieniło mnóstwo rzeczy w moim życiu. Natomiast to było genialne doświadczenie, genialna przygoda. I nawet parę lat temu przez chwilę był pomysł, żeby zrobić jeszcze jedną edycję po latach, ale wtedy przyszedł kryzys finansowy i zawieszono, bo to była po prostu bardzo droga produkcja. A wiecie Państwo, można zrobić, nie wiem, mięsnego jeża, który kosztuje 2 złote i który w sumie ma taką samą oglądalność jak program Agent, który kosztował jak no, de facto film fabularny, bo to była taka skala przedsięwzięcia. Także wspominam to dzisiaj z rozrzewnieniem.
Czekamy na pytania.
Zdarzyło się panu skoczyć na bungee z mostu w przerwie między zdjęciami?
Tak, tak, ale jeszcze, tak, bo była umowa, że mam skoczyć i w trakcie skoku zrobić zapowiedź. <laughs> Co zresztą zrobiłem, ale nie wyglądałem jak Bruce Willis w Szklanej Pułapce 3, w związku z czym to puścili, potem były takie wieczorami takie trochę making of i tak dalej, i tam to puścili, to było dosyć zabawne.
Kulisy.
No, ja mam lęk wysokości w ogóle, w związku z czym pomysł, żeby skakać z mostu i jeszcze robić zapowiedź programu troszeczkę, no ale zrobiłem to.
Ja właśnie tego nie pamiętam, dlatego spytałem.
Bo to nie poszło w agencie, to poszło, jak mu to się nazywał, na tropie agenta, czy coś w tym stylu. Mam to na DVD. Tam w ogóle było parę śmiesznych rzeczy, właśnie jak Arłukowi się przebrał za tancerkę flamenco.